Niektórzy ludzie są ekspertami w sprawianiu, że czują się mile widziani. Nie pytają. Po prostu pojawiają się bez butów i z torbą pełną problemów. A kiedy się wahasz, przypominają ci, że jesteście rodziną. Taka jest Beata. Jest młodszą siostrą Kacpra o cztery lata, matką dwójki, rozwiedzioną, wiecznie bez grosza i zawsze online. Cała jej osobowość istnieje gdzieś pomiędzy chaotycznym, wolnym duchem a umęczoną samotną matką. Jest typem osoby, która powie ci, jak bardzo jest wyczerpana, podrzucając ci dzieciaki na ganek trzeci raz w tym miesiącu. I jakoś zawsze udaje jej się sprawić, że czujesz się jak ten zły, jeśli powiesz nie. W zeszłym roku, w długi weekend majowy, mieliśmy jechać do Gdańska. Kacper i ja zapakowaliśmy samochód, kupiliśmy przekąski, zarezerwowaliśmy pokój z przyjaciółmi. Wsuwałam sandały przy drzwiach wejściowych, gdy podjechała Kia Beaty. Jej synowie wyskoczyli boso, goniąc się z makaronami basenowymi. Pomyśleliśmy, że spędzimy ten weekend u was, uśmiechnęła się promiennie. Nie poprosiła, nie została zaproszona, po prostu założyła, że tak będzie. Ten weekend zakończył się roztopionymi lodami na patyku na dywanie, dwiema potłuczonymi doniczkami i migreną, która trwała do środy. Jedyny moment jasności nadszedł późno w niedzielę wieczorem, kiedy Kacper kopnął drzwi szafy, które nie chciały się zamknąć. Westchnął i mruknął. Kiedyś naprawdę będziemy musieli zająć się tym domem. To zdanie utkwiło mi w głowie bardziej niż sądziłam. W tym roku zaczęłam wcześnie. Majówka znów się zbliżała. Zaznaczyłam datę w kalendarzu już w marcu. A w połowie kwietnia mieliśmy zaproszenie do domku nad jeziorem naszych przyjaciół na Mazurach. Tylko dorośli. Bez dzieci, bez hałasu, bez Beaty. Powiedziałam jej przez telefon. Będziemy poza miastem w długi weekend, Beata. Wyjeżdżamy w sobotę do późnego poniedziałku. Tylko cię informuję. Nastała chwila ciszy, a potem och, myślałam, że chłopcy znowu będą mogli popływać, ale w porządku. Nie powiedziałam nic więcej. Żadnych przeprosin, żadnego otwarcia na negocjacje, po prostu cisza. W końcu rozłączyła się z krótkim bawcie się dobrze. Następnego dnia wyłączyłam stary kot do garażu. W sobotę rano wcześnie ruszyliśmy w drogę. Słońce ledwo wzeszło nad drzewa, gdy wyjeżdżaliśmy z podjazdu. Uchylone okna wpuszczały zapach wczesnego lata. Domek nad jeziorem był idealny, cichy, przewiewny, zamieszkany, ale nie zagracony. Pierwszego wieczoru grillowaliśmy i graliśmy w karty do północy. W niedzielę spędziłam prawie godzinę nie robiąc nic, tylko unosząc się na wodzie i wpatrując w chmury. Po raz pierwszy od miesięcy nie czułam ucisku w klatce piersiowej. Wtedy zawibrował mój telefon. To była pani Nowakowska, nasza sąsiadka.
Klaro, chyba twoja szwagierka jest w waszym domu. Przeczytałam es em es a dwa razy. Widziałam jej synów biegających po waszym podwórku. Jej samochód stoi na podjeździe. Nie wpuszczałam jej. Ona ma klucz. Wpatrywałam się w ekran przez dłuższą chwilę. Beata nie miała klucza, ale znała stary kod. Może go zapamiętała. Może nigdy nie zapomniała. Odpisałam. Dziękuję. Proszę się nie mieszać. Proszę tylko obserwować z okna. Kilka minut później przysłała zdjęcie. Zamazane, zrobione przez zasłonę, ale bezbłędne. Młodszy syn Beaty w kąpielówkach, ociekający wodą na naszym tarasie. Otworzyłam Instagram. Beata i chłopcy, dom wujka Kacpra. Impreza przy basenie. Podpis lśnił od emotikonów. Selfie Beaty w moich okularach przeciwsłonecznych. Drink w ręku. Dzieci w tle. Moje leżaki, moje życie. Nie pytała. Nigdy nie pytała. I tym razem ja też nie zamierzałam jej prosić o opuszczenie domu. Nie powiedziałam Kacprowi. Jeszcze nie. Leżał rozciągnięty na krześle, śmiejąc się z przyjaciółmi, popijając zimne piwo, którego sam sobie nie nalał. Wyglądał na spokojnego. Nie zamierzałam tego psuć. Tego wieczoru zadzwoniłam do naszego agenta nieruchomości z pokoju gościnnego. Tylko potwierdzam, powiedziałam cicho. Oglądanie nadal aktualne na wtorek rano? Tak. Dziesiąta rano. Kupujący przyjdą ze swoim prawnikiem. Dobrze. Powinni wiedzieć, że ktoś może tam być. Niezaproszony. Pauza po drugiej stronie była krótka, ale wymowna. Klaro, czy to będzie problem? Nie, powiedziałam. Tylko upewnij się, że wiedzą, iż dom musi być całkowicie opuszczony zgodnie z prawem. Ja zajmę się resztą. W poniedziałek wieczorem nie sprawdzałam Instagrama. Nie pisałam do pani Nowakowskiej. Nie otwierałam naszej aplikacji do monitoringu. Beata miała scenę, a ja nie zamierzałam przerywać jej występu. Z tego, co usłyszałam później, urządziła małego grilla dla jednej ze swoich przyjaciółek i jej dzieci. Publikowała relację o znajdowaniu spokoju tam, gdzie jesteś chciany i błogosławieniu swoich chłopców wodą i radością. Oznaczyła Kacpra. Nawet nie zauważył. Beata myślała, że odzyskała swoje miejsce. Myślała, że zamanifestowała swoją pozycję. Myślała, że jest ponad tym, by jej odmawiano. Nie miała pojęcia, że zamki już nie mają znaczenia. Wtorek rano, pierwszego czerwca, dziesiąta zero jeden.
Beata otworzyła drzwi wejściowe ubrana w jedną ze starych koszulek Kacpra i parę znoszonych kapci. W jednej ręce trzymała batonik muesli, w drugiej telefon. Nie spodziewała się gości. Na ganku stały trzy osoby. Dobrze ubrana kobieta trzymająca teczkę, mężczyzna w granatowym garniturze i agent nieruchomości z uśmiechem zbyt wyuczonym, by był naturalny. Według pani Nowakowskiej, która przeniosła się z okna na skraj swojego podwórka, Beata mrugnęła na nich w powolnym zmieszaniu. Szukacie Klary? Zapytała. Jestem jej szwagierką. Nie, powiedziała kobieta. Jesteśmy nowymi właścicielami. Jesteśmy tu na nasz ostatni odbiór. Nastała cisza, taka jaka zapada, gdy ktoś zdaje sobie sprawę, że scenariusz się zmienił, a on nie ma następnej strony. To dom Kacpra, powiedziała Beata. Nic mi nie mówił. Prawnik wystąpił naprzód. Od wczoraj ta nieruchomość prawnie zmieniła właściciela. Nie jest pani upoważniona do przebywania tutaj. Musimy prosić o natychmiastowe opuszczenie posesji. Pani Nowakowska powiedziała, że Beata się roześmiała. Nieprawdziwie, coś wymuszonego jak kaszel z zębami. Chyba żartujecie. To jakiś żart. To nie był żart. O dziesiątej siedemnaście Beata zadzwoniła do mnie. Patrzyłam, jak telefon dzwoni raz, dwa. Potem odebrałam. Jej głos był wysoki, łamliwy. Sprzedałaś dom, nawet mi nie mówiąc. Nic nie powiedziałam. Byłam tu cały weekend. Chłopcy byli w basenie, to szaleństwo, Klaro. Masz rację, powiedziałam cicho. To jest szaleństwo. Nie mogłaś mnie nawet uprzedzić? Nie jesteś na umowie najmu. Nie jesteś w akcie własności. Nigdy nie byłaś na liście gości. Cisza po drugiej stronie była czysta. Myślisz, że to zabawne? Wysyczała. Nie, powiedziałam. Myślę, że to koniec. Klik. Nie zadzwoniła ponownie. Tego dnia nie, ale też nie wyszła. Według pani Nowakowskiej Beata stała przed drzwiami wejściowymi prawie dziesięć minut z telefonem w ręku, czekając, aż scenariusz zmieni się na jej korzyść. Czekając, aż ktoś, Kacper, ja, los, wkroczy i zapewni ją, że nic z tego nie jest prawdą, że to wszystko jakieś nieporozumienie, że dom wciąż jest do jej dyspozycji, że nie została właśnie wymazana z miejsca, do którego nigdy nie miała prawa. Nowi własnici zostali usredini sa swoim agentom i prawnikom, spokojni, niewzruszeni. Mieli dokumenty, mieli klucze i mieli cierpliwość. O dziesiątej trzydzieści dziewięć wykonali cichy telefon. Dwa radiowozy policyjne przyjechały dziesięć minut później. Pani Nowakowska opisała mi wszystko przez telefon później tego popołudnia, ostrożnym głosem kogoś, kto nie mógł uwierzyć w to, co widzi, ale jednocześnie zawsze wiedział, że to nadejdzie.
Próbowała zachowywać się normalnie, powiedziała. Mówiła im, że pilnuje domu dla brata. Mówiła, że zaraz wróci. Wyglądała na przestraszoną? Zapytałam. Nie, odparła, raczej na obrażoną. Beata stała na ganku boso, ze skrzyżowanymi ramionami w bluzie z kapturem zbyt długiej jak na czerwiec, jakby to ona była tą pokrzywdzoną. Jeden z policjantów spokojnie poprosił o dowód. Podała go jak królowa zmuszona do podpisania traktatu. Kiedy zapytali, na czyje nazwisko jest akt własności, unikała odpowiedzi. To dom mojego brata. To był dom pani brata, poprawił ją policjant. Potem próbowała zyskać na czasie. Muszę tylko zadzwonić do niego na chwilę. Jestem pewna, że jak wyjaśnię. Może pani zadzwonić z samochodu, powiedział policjant. Ton Beaty się zmienił. Zaczęła gestykulować, podnosząc głos. Coś o jej dzieciach, o tym, jak pływały i nie wiedziały, co się dzieje, o tym, jak ją oszukałam, jak została zaskoczona bez powodu. Policjanci pozostali neutralni, ale wtedy popełniła błąd. Pokazała im swój telefon. Spójrzcie, powiedziała. Nawet to opublikowałam. Widzieli to. Nic nie ukrywam. Policjant przewinął jej Instagram. Jej posty z weekendu wciąż tam były. Rodzinny weekend, wreszcie trochę spokoju. Powinnam tu po prostu zamieszkać, szczerze mówiąc. Oznacz swoją szwagierkę, która udaje, że jest lepsza od ciebie. Zrobiono zrzuty ekranu. Poinformowali ją, że jest proszona o natychmiastowe opuszczenie nieruchomości, a jeśli odmówi, sprawa eskaluje. Beata zawahała się, zapytała, czy może się tylko przebrać, przygotować chłopców. Nie jest pani aresztowana, powiedział jej policjant, ale wtargnęła pani na cudzą posesję. Nowi własnici i mają prawne osnowę za podnoszenie obtużbę. Nie dokładajmy do tego. W końcu Beata weszła do środka, trzasnęła kilkoma szufladami dla efektu i wyszła z dziećmi. Pani Nowakowska powiedziała, że chłopcy wyglądali na zdezorientowanych, ale byli cicho. Zapinała ich w fotelikach z drżącymi rękami, próbując ukryć wściekłość za wymuszonymi uśmiechami i głośnymi zapewnieniami. Drzwi się zamknęły, silnik zawarczał i tak po prostu zniknęła. Bez krzyków, bez dramatycznego załamania, tylko kwaśny smak porażki w biały dzień. Nic nie powiedziałam Kacprowi, kiedy to się stało. Wciąż byliśmy w domku nad jeziorem, pakując się, gdy zobaczył, że jego telefon wibruje. Podniósł go, zmrużył oczy. Znowu mnie oznaczyła, mruknął. Coś o zdradzie i wężach. Odwrócił ekran w moją stronę. Czarne tło z białym napisem. Rodzina cię nie zamyka. Rodzina nie kłamie. Niektórzy zapominają, kto ich wspierał, zanim cokolwiek mieli. Uniosłam brew.
Sprzedałaś dom, nie mówiąc jej? Zapytał. Nie miała prawa wiedzieć. Spojrzał znów na telefon, a potem odłożył go na bok. Mówi, że przyjechała policja. Przyjechała. Nie ja ich wezwałam. Kupujący to zrobili. Powoli skinął głową. I wiedziałaś, że tam jest od niedzieli. Nie zamierzałaś mi powiedzieć. Nie chciałam spędzić weekendu kłócąc się o nią. Westchnął i podszedł do okna ze skrzyżowanymi ramionami, patrząc na drzewa kołyszące się w późnym popołudniowym świetle. Potem, po długiej chwili powiedział: Wiesz, co jest zabawne? Myślę, że ona naprawdę wierzyła, że tam należy. Wierzyła. Odwrócił się. Nie ostrzegłaś jej, pozwoliłaś jej w to wejść. Spojrzałam mu w oczy. Ona nigdy nie szanowała cichego ostrzeżenia. Musiała usłyszeć, jak zamykają się drzwi. Nie kłócił się. Konsekwencje zaczęły się pojawiać dwa dni później. Dostałam telefon od naszej agentki nieruchomości. Brzmiała w połowie przepraszająco, w połowie z podziwem. Złożyli zgłoszenie szkody, powiedziała. Zarysowania na parkiecie przy schodach, wygięta podstawa parasola na tarasie i jedne drzwiczki szafki wyrwane z zawiasów. Obwiniają nas? Nie, nie. To po przekazaniu, ale składają raport na policję i ewentualnie pozew w postępowaniu uproszczonym. Pytali, czy chcesz dodać własne oświadczenie. Nie chcę. Jesteś pewna? Tak. Sama się wystarczająco pomniejszy. Potem przyszedł e-mail. Nie od Beaty oczywiście. Od jej przyjaciółki Anieli, którą spotkałam tylko raz, przelotnie podczas wymuszonego babskiego wieczoru dwa lata temu. Powiedziała, że martwi się o chłopców, że sprawy wymknęły się spod kontroli i może mogłabym to odpuścić. Mówiła, że Beata nie odpowiada na wiadomości. Mówiła, że ostatnio wydaje się inna. Nie odpowiedziałam. Potem zadzwoniła mama Kacpra. Pierwsze słowa, jakie wypowiedziała, to: zaskoczyłaś ją. Trzymałam telefon przy uchu i czekałam. Nie zasłużyła na takie upokorzenie, Klaro. Powinnaś jej była po prostu powiedzieć. Powiedziałam, odparłam. W zeszłym roku i rok wcześniej i za każdym razem, gdy pojawiała się niezaproszona. Ona tylko próbowała być blisko brata. Ona próbowała go kontrolować. Jest twoją rodziną. Nie jest moim problemem. Nastała pauza. Potem w słuchawce zapadła cisza. Nie oddzwoniłam. Ostatnia wiadomość przyszła w następny poniedziałek. Nie telefon, nie e-mail, zwykły S M S. Dostałaś, czego chciałaś. Mam nadzieję, że jesteś dumna. Pamiętaj tylko, że moje dzieci kiedyś to zapamiętają. Nie jesteś tak zimna, jak myślisz. Jesteś gorsza. Wpatrywałam się w to przez dłuższą chwilę.
Potem to skasowałam. Nie przesłałam tego Kacprowi. Nie zrobiłam zrzutu ekranu dla nikogo. Nie odpisałam. Stałam w przedpokoju naszego nowego mieszkania, tego z działającymi gniazdkami, równymi podłogami i bez wspomnień o Beacie, i przekręciłam zamek z cichą ostatecznością. Nie było tu duchów, żadnych założeń, nikogo wchodzącego z torbą podróżną i wymęczoną wymówką, tylko cisza. I po raz pierwszy od lat poczułam, jak otula mnie jak druga skóra. Wyjrzałam przez frontowe okno, a potem odwróciłam się. Chciałaś być panią tego domu. Teraz nie jesteś nawet gościem.